<laughs>
Oj chuj.
Ej, otwórz to. Kurde, nie chcę się tego otworzyć.
Masz.
Kurde.
Ej, bo się odbija Gastrap.
No właśnie.
Oni wiedzą, jak się zachować, ale można drzwi rozpierdolić. Weź rozpierdalaj drzwi, ja rzucam Gastrapa.
Nie, ja mam granat. Weź rozwal szybko.
Raf użyła taktikala i próbuje wyjść, ale nie może. Weźcie ich, zostawcie, niech zginą w gazie.
<laughs> Słyszę, jak ona kaszle.
<laughs> Jeszcze patrzę na egzekucję.
Ej.